Cześć, jestem siostra Alicja, siostra apostolinka ze Skierniewic. Należę do rodziny Świętego Pawła i właśnie z tą rodziną Świętego Pawła, z moimi siostrami i współbraćmi zorganizowaliśmy warsztaty Effatha, komunikacja i social media. Są to warsztaty skierowane dla młodzieży i właśnie to młodzież nie tylko jest uczestnikami tych warsztatów, ale młodzież jest też organizatorem tych warsztatów. Dlatego podzieli, podzielą się niektórzy z nich swoimi świadectwami, jak budować relacje z Bogiem, z samym sobą, z drugim człowiekiem, jak social media mogą nam w tym pomóc, co musimy podkręcić, żeby nam nie rujnowały życia, by te relacje nasze były piękne, zdrowe i głębokie. Zapraszam serdecznie już dzisiaj.